Cześć, jestem Cydia. To kolejny odcinek. Zagrajmy w The Walking Dead. Kontynuujemy nasz epizod trzeci. I teraz. Schowaliśmy się w aptece, uciekając przed zombiekami I teraz musimy zabrać najpotrzebniejsze rzeczy: jedzenie. Bierz to, tabletki. Bierz to, bierz to. Mamy mało czasu. A te rzeczy jednak się przydadzą, bo... No na pewno się przydadzą. Wiesz to, bierz bandaże, bierz to. Ciekawe czy jest ważne w ogóle co ja biorę, czy tylko ile tego biorę. Jest coś jeszcze w bok. Bierz to, bierz to, bierz to, A, za późno. 15 rzeczy nie wiem czy to jest dużo, czy mało Ale trochę tego wzięliśmy. Okej, okay, Lee, chodź tu. Och, skacz. Okej. Okay. O oh, fuck. Kuku. Kuku, Dawaj, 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 dawaj. Teny, pomóż, pomóż. Jeśli możesz... Dobra, kuu znowu. Sam sobie poradziłem. Jemu... no nie ruszył się nawet pomóc. Tak samo jak na farmie kiedyś nie pomógł dla syna tamtego farmera. No szkoda, taki człowiek nie. Skoro taki jest, to niech taki będzie i ząbieg na nas skacze, da się go walnąć. Walnij go. Nie mogę nic... Ok. Co to jest? Czemu on ma... Upalni go Okej, okay, pierwszy fail Ale ciężko było trafić w szyję myszką Tak więc przeskakujemy Okej, okay, teraz one nas przygniatają. Ja staram się uciec, ale teraz nie mogę, bo to są skrypty, wiadomo. I teraz Kenny nam nie pomoże, sam się uwolnię. I... I postaramy się przeżyć tym razem. U e. Tylko pytanie, jak to zrobić? Myślę, że po prostu mam zabić tamtego tego gościa. Przyjmę tam tego lówką, ale no, mówię, że musimy zabić po prostu tego gościa, który jest tu. Nie pojawił się znikąd. Jeden raz, jak się yep. ze strzelby, okay. Drugi raz, drugi. Traf, okej. Okay. Okej, już prawie po nim, teraz kół, cool. bigo, bigo, e. okej, okay. wbiło mu się to. Przypomina, to troch... Przypomina mi to trochę Bullet Storma, jak to się robiło, akum, które wszystkim przeciwnikom właśnie w ten sposób wbijając ich na kolce. Dobra, uciekamy, a ja się napiję coli. Bo tak, żeby, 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 żeby moje gardło nie odpadło, żeby to lepiej wszystko brzmiało, wiecie o co chodzi, myślę. I, i odchodzimy. Zaraz zapewne będzie jakaś rozmowa. Nie. Jest tu nasz ten motel. Mamy Bena, którego w poprzednim epizodzie uratowaliśmy. Mamy Clementine.

so what did you get mm, sporo rzeczy, cokolwiek pozostało. Sporo no rzeczy. Stuff. we're fine by the way nice work this will keep us going if we carry on like this we'll get through the winter here the winter we'll freeze our asses off here because piling into an rv with you after what you did to my dad is so appealing why wouldn't it be you know I'll do what it takes to keep everyone safe. We're already safe. Take a look at the wall, Lily. That's not graffiti. Those are bullet holes. And we got enough arrow shafts sticking out of it to dry our laundry. We have to go eventually, Lily. I know, Lee. I know. Eventually is different. At it again, are we? Can it, Carly? Don't boss people around. I'm sorry. Jesteśmy silniejsi razem. No, jakby nie patrzeć, tak. We're strongest together. I know you think I'm on her side, but there are no sides, damn it. What about the food situation? What about protection? What about when this place falls? Somebody's got to be thinking about this shit. How has this not been working? We have everything we need. Because of me, Lily. No, because Lee knows how to take care of people, not just things. What about medicine? We deal with shit as it comes, just like we always do. And when 15 bandits hop over that wall in the middle of the night? What then? You just gonna deal with that? Everything that happens to us is another excuse for you to pull this crap about leaving. All I want is a week of peace, of not hearing it. We wouldn't even be fighting about our medicine and supply stocks if Lee hadn't fucked up downtown. What do you mean? Some girl came screaming out of an alley, she had dead hanging all over her. She was making enough noise that we would have had plenty of time to get what we needed. Instead, smart guy shot her. He what? He put her out of her misery. Stupid. Instead of what? Letting her suffer? It was a mistake. You bet your ass it was. Y'all should be given Lee hell for not doing what needed to be done. It's not so easy for him. Look, Macon and its people aren't savable. It's not a town. It's full of walkers, and the people who were left are dying and wandering out onto the streets. It's hell on earth, and it's coming this way. It's not going to be easier out on the road. How would you know? What I know? I know you're not above murder. I know somebody has been stealing our supplies. That's right, stealing. And I know the list of people I can trust here gets smaller every day. Now, everybody get out.

Could say that. Well, I think you did good today, and I find myself thinking that most days. Thanks. It's probably worth following up with Lily about what she was saying about missing supplies. With her wound up the way she is, I don't want to see her paranoid. No question. And I'd like to talk when you've got a minute. Okay. Harley chce, żeby z nią porozmawiać i żebyśmy sprawdzili, co, o co chodzi z tymi zapasami ginącymi. Tak więc znów sterujemy naszą postacią i może chodźmy pierw z nią porozmawiać. Zobaczymy, co od nas chce. To, i think about you too our group is small you're small you're a convicted killer carly jesus and i think people should know not because they deserve to and not because you're a bad man i think the opposite of those two things People need to know, because we're hanging by a thread here, and I can't see Lily talk about you without thinking it's the next thing she's going to say. You don't have to tell everyone, but think about who you trust and take the opportunity while you have it. You're probably right. Of course I'm probably right. People might be pissed, and telling them might cause some trouble, but it will be a far cry from what'll happen if they don't hear it from you. Yeah. So you'll do it then? Powiem im? Nie, powiem. Nie. To jest dość trudny wybór, bo no. No nie wiem, naprawdę nie wiem, ale spróbujmy im What powiedzieć. Totally right. Good. I think it's for the best. Ale nie wiem, jak to wyjdzie. Bo jednak, jak się o tym dowiedzą, to nie będą może mieli. O nas najlepszego zdania. Zobaczymy. Now, mm. Myślisz, że ludzie są na to gotowi. Czujesz się tu bezpiecznie, co myślisz o Lili? Hmm. Dobra, myślę, że porozmawiamy z nią jeszcze i zakończymy ten odcinek, tak więc myślisz, że ludzie są na to gotowi? right now doesn't seem like one of them but everyone's different who knows how each person would take it you know maybe it's worth thinking about who you want to tell mm, się do you feel safe here show me a bath with a heated floor and a high-rise apartment and hand me a full-bodied malbec and then i'll feel safe i don't know this place is fine but we all know that that could change at any second samishishi lili you uh, have any thoughts about lily

Więc to było na tyle w tym odcinku. Oceniajcie, komentujcie, no i cześć.